Dzień dobry, witajcie. Z tej strony Maciej Mazański, portal eurowizja.org. Już od dobrych kilkunastu dni w Polsce żyjemy preselekcjami do zbliżającej się Eurowizji. 9 artystów walczy o to, by reprezentować Polskę w 61. konkursie piosenki Eurowizji, który w maju odbędzie się w Sztokholmie. A ja mam przyjemność gościć dziś ze mną jednego z tych artystów, którzy walczą o to, by w takiej roli pojawić się w Sztokholmie, Michał Szpak. Dzień dobry, Michale.
Dzień dobry.
Przede wszystkim dziękuję, że znalazłeś czas i zgodziłeś się na rozmowę, bo wiem, że jesteś dość zabiegany. Dopiero co wróciłeś z planu zdjęciowego do twojego klipu.
No tak, to jest generalnie jest teraz bardzo intensywny czas, a że bardzo lubię takie intensywne momenty w swoim życiu, więc jestem bardzo szczęśliwy.
Powiedz, kiedy będziemy mogli zobaczyć ten klip i co na nim zobaczymy?
Kiedy będziemy mogli zobaczyć ten klip? Myślę, że w odpowiednim momencie. Tak naprawdę to nie ja decyduję o tym, kiedy zostanie wypuszczony ten klip. Na pewno pojawi się wtedy, kiedy będzie miał się pojawić i wtedy, kiedy ludzie będą po prostu mieli go i mogli go obejrzeć. Na pewno fajne jest to, że kiedy dodać do szóstki tą jedynkę, wychodzi 7, więc mam nadzieję, że ta siódemka, czyli 61. Tak naprawdę rozdział Eurowizji, będzie szczęśliwy.
A kiedy słyszysz hasło Eurowizja, jakie jest pierwsze skojarzenie, które pojawia się w twojej głowie?
Hasło Eurowizja kojarzy mi się po prostu z niewiarygodnie ogromnym festiwalem muzycznym, na którym są wystawiane niezwykłe teatralne przedstawienia, jak i też cudowne głosy. To też moje dzieciństwo, tak swoją drogą, bo nie ukrywam, że Eurowizja towarzyszy mojej osobie od zawsze po prostu.
A masz jakiegoś ulubionego wykonawcę z Eurowizji albo ulubioną piosenkę?
Znaczy, tak naprawdę wydaje mi się, że Eurowizja zdobyła tak ogromną sławę i wszyscy pamiętają najbardziej Abbę. To jest zespół, z którym kojarzymy Eurowizję i który tak naprawdę, wydaje mi się, doprowadził Eurowizję do tak ogromnego pułapu, na jakim jest teraz. No nie ukrywam, że jest to niezwykły festiwal i zawsze marzyłem o tym, żeby na takim festiwalu wystąpić.
A co najbardziej lubisz w Eurowizji?
Lubię sam proces tego przedstawienia, głosowania, że głosują na siebie państwa, że wszyscy nas oglądają, że jest taka wymiana informacji, te green roomy, to, że to jest takie patetyczne, tak, zrobione z tak wielką pompą, że to ogląda tylu ludzi w ogóle. To jest festiwal, który może bardzo dużo dać i może bardzo dużo odebrać artyście.
I fajne jest to właśnie, że ryzykujemy. Czasem ryzykujemy i że ten ogrom tego festiwalu nadaje takiej wielkiej adrenaliny, przynajmniej mojej osobie.
W tym roku, jeżeli chodzi o polski udział w Eurowizji, tam było spore zamieszanie, jeżeli chodzi o proces wyboru naszego reprezentanta. Najpierw to miał być wybór wewnętrzny, potem okazało się niespodziewanie, że jednak będą to preselekcje. Zdradź nam proszę, czy prowadziłeś jakieś rozmowy z władzami telewizji polskiej, zanim jeszcze podjęto decyzję, że to będą otwarte preselekcje?
Znaczy, jakieś tam rozmowy były na zasadzie, że fajnie, gdybyś wystąpił podczas Eurowizji, żebyś w ogóle wziął udział w preselekcjach i jakby na tym się kończyły te rozmowy, także Telewizja Polska wyrażała jakąś tam chęć, abym wziął udział w tym konkursie. Ale tak naprawdę fajne jest to, że reprezentant Polski zostanie wybrany przez widzów. Także już teraz liczę na wasze głosy. <laughs> 5 marca. Color of your life, po prostu.
A kiedy się dowiedziałeś właśnie, że to będą preselekcje, od razu byłeś pewien, że chcesz się zgłosić? Bo jednak to jest trochę różnica. Jeżeli artysta zostanie wewnętrznie wybrany, to nie musi z nikim walczyć o ten wyjazd na Eurowizję. Natomiast w przypadku preselekcji trzeba jeszcze wcześniej pokonać konkurentów. Jak się okazało, nie byle jakich.
Zdrowa rywalizacja jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Przeszedłem przez bardzo wiele formatów telewizyjnych i no ja lubię te emocje, kiedy czeka się na głosowanie tych widzów, kiedy oczekuje się na te wyniki, kiedy rywalizuje się z gwiazdami, które są na wysokim poziomie. Umówmy się, wydaje mi się, że te preselekcje, które odbywają się w tym roku, to są preselekcje najlepiej obstawione gwiazdami chyba w historii. Wydaje mi się, że no, zazwyczaj było tak w preselekcjach, że byli artyści, wśród tych wszystkich artystów był jeden, który był konikiem i który zazwyczaj zwyciężał. A w tym momencie mamy artystów tak naprawdę z najwyższej półki i wybór będzie trudny, wybór będzie należał naprawdę do widzów. Także ja jestem szczęśliwy z tego powodu, bo wiem, że to będzie zdrowa rywalizacja i że wygra ten, który zdobędzie serca widzów.
A propos obsady tych preselekcji, to myślę, że kiedy zgłaszałeś się do tych preselekcji, nie wiedziałeś jeszcze, że będziesz musiał stanąć do rywalizacji z Edytą Górniak, która jakby nie patrzeć jest no, polską eurowizyjną legendą, dzięki temu, że wywalczyła to drugie miejsce 22 lata temu.
I chciałem cię zapytać, jak się czujesz w roli muzycznego rywala Edyty Górniak i czy to powoduje jakiś większy stres, większy ciężar czujesz na swoich barkach z tego tytułu?
Absolutnie nie jest to większy stres, jest to ogromna przyjemność, że nie po raz pierwszy będę mógł stanąć na jednej scenie z Edytą Górniak, ale tym razem będę mógł z nią rywalizować. Niewątpliwie jest to legenda i niewątpliwie jest to postać, która ma zniewalający głos. I wydaje mi się, że nie ma w Polsce osób, które nie zakochałyby się w dźwiękach, które wydaje z siebie Edyta Górniak. No, jestem podekscytowany, ale to na takiej zasadzie, że jakby nie traktuję tego jako wyzwania, tylko traktuję to jako po prostu kolejną przygodę życia. Będę stał na scenie z Margaret, z Edytą Górniak, z Natalią Schroeder. To wszystkie nazwiska reprezentują sobą jakiś konkretny poziom i to świadczy o tym, że te preselekcje, które odbędą się w tym roku, będą niezwykłe.
A czy wydaje ci się, że Edyta Górniak ze względu na swoje doświadczenie eurowizyjne i na swój sukces ma jakąś przewagę nad resztą uczestników?
Nie wiem, nigdy się nad tym nie zastanawiałem i nie chcę się nad tym zastanawiać. Jedni są bardzo podzielone zdania na ten temat. Ja cieszę się, że wystąpię w tych preselekcjach z tak doborowym towarzystwem i będę mógł po prostu zetrzeć się z nimi, tak? Zrobić ogromne starcie i to tak naprawdę bardzo mnie jara, bo jest to motywujące. Nie ukrywajmy, że gdyby w preselekcjach brały udział osoby, których, nie wiem, nie znamy albo mało kojarzymy, to nie byłyby one tak atrakcyjne, a w tym momencie przyprawiają one trochę o dreszcze.
Konkurencja konkurencją, zostawmy ją na razie. Ty, twoja piosenka. Niedawno wydałeś płytę, więc miałeś sporo premierowych utworów w zanadrzu, spośród których mogłeś wybierać swój konkursowy utwór. Dlaczego postawiłeś akurat na Color of Your Life?
Color of Your Life to jest piosenka, którą wybrałem tak naprawdę na tą płytę z kilku propozycji. I w momencie, kiedy pierwszy raz ją usłyszałem, to powiedziałem, kurde, to jest piosenka idealna na Eurowizję. I weszła ona w mój repertuar. Jest to przede wszystkim piosenka, która ma jakiś przekaz. To nie jest piosenka o niczym, to jest piosenka, która mówi, że mamy jakieś przeznaczenie, że bardzo często w życiu potykamy się i napotykamy jakieś przeszkody, ale musimy wstać, podnieść się i walczyć dalej. To jest jakieś orędzie do ludzi.
Który posiada tak naprawdę refren, który chwyta za serce, bo nie da się obojętnie przejść koło motywu muzycznego, który zaczyna się na o, tell me black or white. To zostaje w pamięci na całe życie i o to w tym wszystkim chodzi, żeby przekazać wartościową treść w sposób, który po prostu trafi do każdego.
Na Eurowizji ważna jest też prezentacja utworu. Masz już pomysł, wiesz już, jak zaprezentujesz swój utwór, no na razie w preselekcjach polskich.
Tak, jest koncepcja jak będę wyglądał.
Zdradzisz nam?
Nie, no niestety takich rzeczy nie mogę zdradzić, bo zepsułbym niespodziankę.
Rozumiem.
Na pewno będzie to uszyte na miarę. O, może tak to nazwę.
Rozumiem. W takim razie przekonamy się 5 marca. W jednej z takich opinii wiele osób twierdzi, że oprócz dobrej piosenki, jednym z twoich atutów na Eurowizji może być twój oryginalny wizerunek. Jak ci się wydaje, czy twój imidż może ci pomóc osiągnąć sukces na Eurowizji?
Szczerze powiem, że nie mnie to oceniać. Polska jest dość, dość konserwatywna, jeśli chodzi o kwestie wizerunkowe. Europa podchodzi do tych wszystkich aspektów trochę inaczej, jest bardziej otwarta. Zresztą jakby sam sukces ostatniej wygranej, przedostatniej tak naprawdę, wiele o tym świadczy, że wszystko składa się na wygraną w Eurowizji. Nie tylko piękny głos, nie tylko niesamowite show, czy też stateczne, piękne wykonanie, ale też to, co sobą reprezentujemy. Jeśli uda mi się pojechać na Eurowizję, to myślę, że będę w stanie godnie reprezentować nasz kraj, po prostu.
A gdyby
A czy to jest w stanie pomóc, czy też zaszkodzić? Nie wiem, nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Jestem sobą i nie mam zamiaru dostosowywać się do jakichś kryteriów. Po prostu jestem Michałem Szpakiem, zapodaję siebie takiego, jakim jestem naprawdę. I albo ludzie to zrozumieją, i albo ludzie i to pokochają, albo po prostu znienawidzą i nie będą chcieli na to patrzeć. Ale wiem, że coraz więcej osób jest bardzo za tą piosenką. Zresztą na przykład Color of Your Life to jest piosenka, którą wybrali moi fani.
gdzie były organizowane sondy na portalach internetowych i zestawienie dwóch numerów. Jeden z numerów był przedstawiony już z teledyskiem, nosi tytuł Such is Life. To był taki operowy numer, a drugi z lyric video został przedstawiony jako kontra do tego i widzowie mogli zagłosować na utwór eurowizyjny i tak naprawdę pomóc mi w wyborze, dlatego że wybór piosenki eurowizyjnej nie był łatwy. Postawili na Color of Your Life i uważam, że jest to dobry wybór. Ta piosenka po prostu zostaje w pamięci i to jest najważniejsze.
A wyobraźmy sobie taką sytuację, że nie bierzesz udziału w preselekcjach i w sobotni wieczór siadasz sobie przed telewizorem, oglądasz preselekcję. Na kogo wysłałbyś SMS-a wtedy?
Musiałbym wysłuchać wszystkich uczestników. Nie jestem w stanie teraz podjąć decyzji, dlatego że dla mnie liczy się wykonanie na żywo, bo ludzie wchodzą do studia, gwiazdy wchodzą do studia, nagrywają piosenki, one są wymuskane, wycackane, wszystko jest po prostu wyczyszczone, dobrze zremiksowane, tutaj autotuning, coś tam, coś tam, podreperowany numerek, a w momencie, kiedy wychodzi ktoś na scenę, to wszystko siada. Dopóki nie zobaczę występów wszystkich w tych preselekcjach, nie będę w stanie wyłonić faworyta po prostu. Nie słyszałem wykonań utworów preselekcyjnych. Czekam na to i wtedy będę mógł odpowiedzieć na to pytanie, więc podejdź do mnie wtedy z mikrofonem i zapytaj się mnie, wtedy ci odpowiem.
Dobrze, to jesteśmy umówieni w takim razie. A czy mógłbym cię poprosić tak na koniec, czy wykonałbyś chociaż krótki fragment swojego utworu dla naszych widzów?
<laughs> Spoko. Oh, tell me black or white, what color is your life?
Dzięki bardzo. Życzę dużo szczęścia w preselekcjach.
Drobiazg.
Powodzenia.
Dziękuję. No, liczę na głosy i nie ukrywam, że będzie to dla mnie naprawdę ogromna frajda wzięcie udziału w tych preselekcjach.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę, a was wszystkich zapraszamy bardzo serdecznie na portal www.eurowizja.org. Tam wszystkie najświeższe aktualności związane z polskimi preselekcjami, a także zapraszamy do subskrybowania tego kanału, kanału Dobry Wieczór Europo. Tutaj materiały wideo związane z Eurowizją. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.